Unified Communication jest w cloudzie, więc największe korzyści w tym miejscu wynikają z tego, że ta usługa jest cloudowa. Nie musimy mieć znajomości technologicznej samego systemu Unified Communication. Za to odpowiada dostawca. My jedynie płacimy za usługę, która jest dostarczana do jednego z biur w Polsce i to jest największy benefit. Drugim benefitem związanym z, ty, z tą cloudową technologią w Unified Communication jest to, że nie musieliśmy ponosić jednorazowych kosztów, co w obecnych czasach jest dosyć znaczące. To jest świeży temat, więc ta technologia jest od dwóch miesięcy w jednym z naszych biur, w, oczywiście w modelu cloudowym, ponieważ Unified Communication w Danone jest używane już od trzech lat, natomiast w modelu takim in-house. To co, to, co mieliśmy w przeszłości, to to, że te systemy w pewnym momencie blokowały rozwój firmy. Musieliśmy dokonać dużych inwestycji, żeby system rósł razem z firmą. W tym modelu cloudowym jest to odpowiedzialność dostawcy, żeby zapewnić nam takie rozwiązanie, które będzie rosło razem z nami. Te przeszłe doświadczenia nasze pokazują, że komunikacja wideo jest kluczowa. Ja osobiście, mając zespół między, międzynarodowy, nie wyobrażam sobie latania co tydzień, żeby spotkać się z zespołem. Ta komunikacja wideo, którą obecnie mamy i prawdopodobnie przeniesiemy do, do clouda w przyszłości, powoduje, że możemy mieć wrażenie, że spotykamy się z ludźmi face to face, siedząc w różnych miejscach, więc to będzie temat, który będziemy na pewno rozwijali. Trzeba pamiętać, że rozmowy wideo nie są czymś naturalnym dla człowieka. Trzeba organizację, jak to się mówi, edukować do tego, żeby zaczęła używać zamiast podróży lotniczych komunikację wideo. W niektórych spółkach jest to robione na zasadzie pewnych wskaźników, które są mierzone i o próbie ograniczeniu przelotów i za każdym razem zadawaniu pytania, czy nie możemy tego zrobić przez, przez wideokonferencję. A w niektórych przypadkach, szczególnie młodych ludzi, jest to naturalne zachowanie, bo korzystają z tego prywatnie, więc automatycznie przenoszą to na, na model biznesowy.